Dzień dobry moi drodzy, witam na takim specjalnym czytaniu, które postanowiłam zrobić z okazji Dnia Babci i Dziadka, czyli z okazji 21 i 22 stycznia. Moi drodzy, będzie to czytanie właśnie dla tych osób, dla widzów kanału, którzy są już babciami bądź dziadkami. Tak sobie postanowiłam, żeby te osoby tutaj uhonorować w dniu ich święta, żeby po prostu coś ode mnie w ramach tego swojego święta mogły otrzymać. I moi drodzy, będzie to taka wróżba polegająca na wyborze. Z racji tego, że Dzień Babci, Dzień Dziadka przeważnie kojarzony jest z dużą ilością kwiatów, które wręczamy naszym dziadkom i babciom. W związku z tym postanowiłam sobie, że będziecie tutaj wybierać właśnie rodzaj kwiatów, który jakoś tam najlepiej do Was przemówi. Tak intuicyjnie będziecie sobie wybierać. Tam już pod tymi kwiatami są wylosowane karty, które mają właśnie dla Was utworzyć takie krótkie przesłanie, jakąś poradę od kart. I teraz tak, tutaj mamy kwiaty numer 1. Chciałabym, żebyście się dokładnie przyjrzeli każdemu z tych bukiecików, tak abyście mogli po prostu wybrać te, które do Was najlepiej przemawiają. Nie na zasadzie zastanawiania się, tylko po prostu tak intuicyjnie. Więc jedyneczka to są takie właśnie piękne różyczki. Tutaj się przyjrzyjcie jeszcze dokładnie tym różyczkom przez chwilkę. No i przejdziemy sobie do kwiatów numer 2. Tutaj akurat mamy takiego pięknego storczyka. Dla koneserów storczyków również piękny obiekt, piękna gratka. Więc też przyjrzyjcie się dokładnie temu kwiatu. Intuicyjnie tutaj po prostu wpatrując się w te zdjęcia, już coś tam Wam powinno podpowiedzieć, który po prostu kwiat wybrać. To jest opcja numer 2. No i opcja numer 3 to będą te oto przepiękne tulipanki, żółty i czerwone dwa, takie z wstążeczkami, także tak to wygląda. To jest opcja numer 3. A zatem wybieracie pomiędzy tymi kwiatami. Teraz właśnie jest ten czas na dokonanie wyboru. Ja Wam jeszcze raz pokażę wszystkie opcje. Opcja numer 1 różyczki. Opcja numer 2 storczyk. I opcja numer 3 tulipanki. Dokonajcie teraz właśnie wyboru w tym momencie, ponieważ tutaj od razu, bez żadnego przestoju, przejdziemy sobie do wróżby. Teraz tak, osoby, które wybrały ten pierwszy kwiat, te pierwsze kwiaty, czyli te przepiękne różyczki. Oto jest, moi drodzy, czytanie dla Was. Co my tutaj mamy dla Was ciekawego?
Moi drodzy, przede wszystkim skupiacie się tutaj na rozpamiętywaniu jakichś swoich porażek i to Was blokuje w działaniu. Coś tu się w Waszym życiu nie wydarzyło tak, jakbyście chcieli, albo wydarzyło się coś, czego byście właśnie nie chcieli. Gdzieś się powinęła noga. No i teraz takie macie troszkę niezbyt dobre mniemanie o podejmowaniu działań wszelakich tego typu, dlatego że po prostu boicie się, że sytuacja się powtórzy. Skupiacie się po prostu na swoich rozczarowaniach, porażkach. Tymczasem macie, moi drodzy, ogromny potencjał w sobie, aby tutaj przełamać ten impas. I waszą mocną stroną wydaje się być przede wszystkim takie logiczne myślenie oraz umiejętność formułowania swoich argumentów, czyli wy potraficie ludzi przekonywać do swoich racji, potraficie logicznie rozmawiać, potraficie prowadzić rozmowy, pertraktacje i naprawdę moglibyście na tym polu wiele osiągnąć, moglibyście wiele wynegocjować, wiele rozmów przeprowadzić, takich, które by Wam przyniosły konkretne owoce, konkretne korzyści. Tylko po prostu z jakiegoś powodu tego nie robicie, może boicie się tej rozmowy, może boicie się w ogóle zwrócenia uwagi na pewne kwestie, na pewne problemy, no bo pamiętacie jeszcze, jak to było w przeszłości, macie w pamięci jakieś nieprzyjemne zdarzenia z tym związane, w związku z tym wolicie się po prostu nie wychylać. A tutaj jest ewidentnie potencjał ogromny w Was, tym bardziej, że macie tutaj jeszcze boginię Jemanię, która mówi o wielkiej szansie. Otwierają się przed Tobą wielkie szanse, skorzystaj z nich. Macie też kartę osiągnięcia od Waszych przewodników duchowych. Te karty mówią o tym, aby po prostu skupić się na swoich mocnych stronach, na to, co Wam się udało, aby śmiało sięgać po marzenia. Bo w tej karcie już sam fakt, że wybiegamy z tą siatką na motyle do parku, nawet jeżeli jeszcze nam się nie udało żadnego złapać, to już jest rozpoczęcie realizowania swoich marzeń. Nie tkwienie w miejscu, tak jak to ma miejsce w piątce mieczy. Bo tutaj jest rozpamiętywanie, natomiast tutaj już jest ruch, tutaj już jest sięganie po marzenia. I pamiętajcie o tym, że ta wielka szansa jest dla Was dostępna. Tylko trzeba się odważyć. Być może właśnie to będzie polegało na przeprowadzeniu jakiejś poważnej rozmowy, być może na jakichś negocjacjach. Trzeba po prostu wykonać ten ruch. Trzeba by było tutaj po prostu jasno określić swoje pragnienia. Nie bać się tego, nie bać się wyrażania swoich opinii i nie bać się walki o swoje marzenia. Tak wygląda opcja numer 1, moi drodzy. I przechodzimy do opcji numer 2, czyli tutaj mamy storczyki. I dla osób, które wybrały tą opcję, tutaj mamy zestaw kart. Moi drodzy, Mam wrażenie, że dla wielu z Was będzie to się odnosiło do życia miłosnego, ale też może być do życia rodzinnego i ogólnie relacji. Rycerz kielichów to jest taka osoba, która ma tendencję do gonienia za miłością idealną, dlatego ja często go nazywam błędnym rycerzem, bo to jest takie troszeczkę no, jakby płonne działanie. Dlatego, że miłość idealna nie istnieje, tak samo jak nie istnieją ludzie idealni. Tylko każdy z nas ma pewien zestaw cech pozytywnych czy tam negatywnych i tworzy taki konglomerat. Ósemka kielichów każe właśnie przetransformować swoje myślenie o innych ludziach, każe zacząć inaczej, bardziej dojrzale patrzeć na relacje i szukać w ludziach właśnie tych pozytywnych cech, nie skupiać się na tym, co jest w ludziach negatywne, bo w ten sposób sami siebie ograniczamy. Szukamy jakiegoś ideału, czegoś ulotnego, co tak naprawdę nie istnieje i przez to my ludzi nie zmienimy, nie mamy wpływu na to, jacy są ludzie, jaką prezentują postawę. Przez takie działanie możemy tylko i wyłącznie zaszkodzić sobie, no bo będziemy cierpieć z tego powodu, że jednak ludzie nie odpowiadają naszym oczekiwaniom. Macie tutaj dodatkowe dwie karty. Guan Yin, miłosierdzie. Przestań oceniać siebie i innych. Otwórz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. To jest właśnie to, o czym powiedziałam, czyli po prostu starajcie się dostrzegać w ludziach pozytywne strony. A wtedy też poczujecie się z tym lżej, będziecie czuli się jak właśnie w takim zwiewnym tańcu. Poczujecie, jak napięcie, jak cała frustracja schodzą po prostu z waszych barków, bo to nie wy jesteście odpowiedzialni za to, żeby zmieniać innych ludzi. Powinniście po prostu postarać się zaakceptować ich takimi, jakimi są, z całym ich zestawem wad, z całym zestawem zalet, po prostu nie oceniając nikogo. Poddać się tej miłości, ale przetransformować ją w uczucie bardziej dojrzałe, takie bezwarunkowe, bez stawiania po prostu ludziom ultimatum, bez stawiania nadmiernych wymagań. Po prostu przyjmować ludzi, przyjmować sytuacje takimi, jakimi są. I to jest przede wszystkim ułatwienie dla Was, dlatego że będzie to po prostu łatwiejsze życie, łatwiej będzie funkcjonować na co dzień, kiedy zdamy sobie sprawę, że no nie naprawimy całego świata i też niekoniecznie mamy wpływ na zachowanie, na usposobienie innych ludzi. Kiedy zaakceptujemy wszystkich bezwarunkowo, mogą wtedy właśnie zacząć się dziać pozytywne zmiany, bo przekształcimy energię w energię zrozumienia, w energię bezwarunkowej miłości. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o opcję numer 2, czyli właśnie ten przepiękny storczyk. No i opcja numer 3 dla osób, które wybrały te piękne tulipanki. Wszystkie tutaj kwiaty piękne, więc rzeczywiście wybór mieliście trudny.
I tu jest dla Was zestaw cech, przepraszam, zestaw kart. Moi drodzy, macie maga i macie rycerza buław. I mam wrażenie, że tutaj wielu z Was albo w tym momencie jest na etapie odkrywania jakichś swoich talentów, jakichś swoich mocnych stron, albo po prostu już je odkryliście i być może nawet już dawno odkryliście, tylko tak się bawicie w to, że tak powiem, po kryjomu. Czyli jak coś tam tworzycie, to tworzycie bardziej do szuflady, nie wypływacie z tym na szersze wody, nie macie w sobie takiej chęci działania, pokazania się szerszemu światu, a szkoda, bo te talenty tutaj mogą się marnować przez to. Możecie nie móc rozwijać się w pełni, jak to się mówi, rozwinąć skrzydeł. Rzeczywiście macie w sobie taką moc tworzenia czegoś, kreowania czegoś, być może nauczania innych jakichś ważnych rzeczy, no ale tak tłumicie to w sobie, nie ma w was działania. Ten rycerz buław jest właśnie zachętą, żeby się pokazać, żeby tutaj ruszyć z tym do przodu, żeby nie ukrywać tych swoich talentów. Niezależnie od tego, co to jest, bo to może być na przykład pasja szydełkowania, to może być na przykład talent lingwistyczny, to może być tak naprawdę cokolwiek związane z waszą pasją, z jakimś waszym takim naturalnym talentem, coś, co was po prostu wyróżnia spośród innych ludzi. I tutaj karty mówią ewidentnie, że to jest coś ważnego, co może budować waszą niezależność, co może dać wam takie poczucie własnej wartości. Macie boginię Bastet, niezależność. Twoja niezależność jest podstawą twej siły i wiedzie cię do sukcesu. Tu jest też taka zachęta od waszych przewodników anielskich, aby po prostu wszelkie postanowienia, które gdzieś tam powstały w waszej głowie, wcielać w życie, aby to nie zostało tylko i wyłącznie w głowie na zasadzie postanowień, które nigdy nie zostaną zrealizowane, ale aby po prostu pójść za ciosem. I tu jest ewidentne wskazanie na rozwój swoich naturalnych talentów i na wypłynięcie na szerokie wody z tymi talentami. Być może teraz właśnie nadeszło to wasze 5 minut, niezależnie od tego, ile macie lat, w jakim jesteście wieku, nawet jeżeli jesteście już w starszym wieku, to pamiętajcie o tym, że zawsze jest czas na rozwijanie, na realizowanie swoich talentów. A może właśnie niektórzy teraz dopiero, powiedzmy na emeryturze, kiedy mają troszeczkę więcej spokoju, kiedy już nie muszą przejmować się tym życiem zawodowym, troszeczkę zwolnili tempo i teraz właśnie będą mieli czas na to, aby tutaj te swoje naturalne talenty rozwijać, czyli coś, na co wcześniej na przykład nie mieliście czasu. Ten zestaw kart ewidentnie zachęca do tego, aby po prostu z tymi talentami wypłynąć na szersze wody, aby się tego nie bać, bo jest to naprawdę coś, co jest bardzo wartościowe i warto to pokazać światu.
Moi drodzy, mam nadzieję, że Wam te przesłania pomogły. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś dla siebie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu. Jeszcze raz składam najserdeczniejsze życzenia wszystkim babciom oraz wszystkim dziadkom z okazji ich święta. Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia dla Was, dużo miłości, ukochanych wnuków, prawnuków. Bardzo serdecznie i gorąco wszystkich pozdrawiam. Do zobaczenia i do usłyszenia.